Cześć, Papa's Scooperia HD, odcinek 188. Przy wczorajszym odcinku 178 już dwa razy powiedziałem, że to jest odcinek 188, a 188 odcinek to tak naprawdę jest dopiero dzisiaj, nie? I to już jest czwarty odcinek z dzisiejszej ósemki. Nie jest jeszcze ostatni, bo jeszcze cztery odcinki dla was dzisiaj będę miał. Lecimy w górę z naszymi specjalnymi, nie? Szukamy te, które no dają bilet. Ale jeden bilet. Jest Blue Mouse. Potem następne, co daje jeden bilet, jest takie nie. No to potem będziemy robić w dół pojedziemy. Zobaczymy, czy tu coś jest, co daje jeden bilet. Najpierw biletowe robimy, potem będziemy robić na kasę. Znaczy na dwa bilety. Najpierw na jeden bilet, potem na dwa. Już widzę, że na dwa bilety to jest tylko jedno. Jeszcze coś tu jest na bilet? No, tu są dwa bilety, ale na jeden już nie ma. Na jeden już nie ma, więc to będzie ostatnie zamówienie specjalne na bilet jeden. Czyli w sumie ile zamówień, co daje jeden bilet? 4. A nie zaprosiłem dzisiaj nikogo, więc wszyscy przychodzą losowo. Scarlett ma sreberko. Dzięki temu, że w walentynki tak przychodziła, no to zrobiło jej się srebro. Nie wiem, kto przyjdzie. Kto przyjdzie. Na pewno ktoś, kto zamówi Blue Mouse. To bez wątpienia. Niech Carla dojdzie. Olga. Może być Olga. I tak byśmy teraz zbierali klientów, co mają mieć drugą srebrną gwiazdkę. Na dwa następne odcinki zaproszę tych, którym brakuje ta jedna srebrna gwiazdka. Nie spodziewam się żadnych błędów, a mogą być. Niestety mogą być. Jak będę miał słabszy dzień, to będą. Może nie będę miał takich słabszych dni. Może się uda.
Śmietana. Serniczek. Serduszka. No perfekta nie mogło być, bo tu śmietana niestety leży. W ogóle praktycznie w każdym zamówieniu, jak miałem, jak coś do Scarlett wydawałem, to każde zamówienie się praktycznie kończyło tym, że coś wypadło. No, dosyć ciekawie. Okej, jeden lodzik. Jeden lodzik, przychodzi Roy. <clears throat> Czekoladki. Oj. Pianki. <clears throat> Bananek i śliwki. Dobrze. Perfekta nie ma. Suła. Dobra, wrzuciłem źle. Jeżeli się uda, to dzisiaj zmienimy holiday, ale no chyba się nie uda.
Przychodzi pierwszy Blue Mouse. I git. Boróweczki. I polecimy z drugim zestawem. No cytryny tu nie ma. Boróweczki. Kolejne specjalne dla Indigo. Truskaweczka, pianki i serduszko. Ciasteczko i wiśnia.
I teraz Blue Mouse pierwsze. Była śmietana czekoladowa, cukierek, pianki i śliwka. No. Trafiłem i mi zatwierdziło, a ciastko zostało. Gdyby to nie... Gdyby to był kto inny, to może bym jakoś to jeszcze mógł wydać. Może i nie. Ale jako że to closer, to może jednak bym... Nieważne kogo bym tu miał, to bym nie wydał tylko dwóch ciastek. Wtedy lecą punkty w dwóch miejscach. Akurat dostała Indigo. Bilecik dostaliśmy. Już więcej jednobiletowych nie ma. Są teraz dwubiletowe i są tylko trzy takie. To dają dwa bilety. Trzy albo cztery. Może jest tak zrobione, że po 8 zamówień jest na kategorii, bo bonusów jest tylko... Są 4 bonusy, nie? To jest tak zrobione, że 4 bonusy są i 8 zamówień 4 bonusy posiadają. Czy po 4, po 8 zamówień na 4 bonusy, nie? <clears throat> Może jest tak zrobione. Na razie nie udało mi się tego potwierdzić. Faktycznie tak jest. Ok, perfekt. Nie, nie ma perfekta. Nie ma perfekta, tam nie wyszło w czekaniu.
Jak widzę niebieski 100, to mówię perfekt. Może czasami powiedziałem perfekt, a tego perfekta nie było, skoro w zielonym teraz zauważyłem braki. No tak trochę szkoda, że srebrny perfekt nie wyszedł. Scarlett miała srebro, Iggy miał srebro, to może te srebra powiększą punkty do 1400 i zdobędziemy ten rank. To jeszcze będziemy mieli około 200 punktów od Wi-Fi. Nawet równe 200. No to chyba się uda. Będzie koniec walentynek, czy nie? Nie, jeszcze walentynki trwają. Jeszcze jeden dzień. Walentynki trwają, brakło 66 punktów. Czyli nie zdobylibyśmy tego ranka, skoro tyle brakło. Musiałoby być zamówienie specjalne na punkty. No, jednego bałwana, czy co to tam było, nie trafiłem. Okej. Po wypłacie będziemy zdobywać srebrne medale w gierkach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Tak fajnie będzie, że walentynki dokończymy w tym tygodniu i nowy tydzień zaczniemy z nowym holidayem. Czyli nie z nowym, tylko z pierwszym, nie? Pierwszy tydzień, pierwszy holiday. Cześć!